Cześć! Pozwól, że zadam Ci pytanie. Oto ono. Czy gąsienica jest owadem? Klaśnij jeden raz, jeżeli się zgadzasz. Klaśnij dwa razy, jeżeli sądzisz, że gąsienica nie jest owadem. Otóż gąsienica jest również owadem. Jak to możliwe? Gąsienica bowiem to dziecko owada, ale nie każdego owada. Posłuchaj historii urodzenia mojego przyjaciela, motyla. W piękny, słoneczny dzień mama motyla złożyła jajeczka na liściu. Po niedługim czasie wykluła się z jajeczka mała gąsienica. I natychmiast zaczęła szukać czegoś do zjedzenia, gdyż była bardzo, bardzo głodna. Zobaczyła liść, na którym siedziała, i od razu zaczęła go chrupać. Jadła i jadła i jadła i jadła i nadal była bardzo głodna. Po około dwóch tygodniach poszukiwania zielonych liści oraz dosłownie pożerania ich, gąsienica stała się dużą, tłustą gąsienicą. I wtedy nie była już głodna, a raczej poczuła się bardzo, bardzo śpiąca. Postanowiła odpocząć. Zbudowała sobie specjalny domek i schroniła się w nim. Przebywała w kokonie, tak się nazywa domek gąsienicy motyla. Otóż przebywała w kokonie przez kolejne dwa tygodnie. Po tym czasie obudziła się i poczuła, że musi się wydostać na zewnątrz. Zdecydowanie kokon wydawał się być dla niej za ciasny. Wygryzła w ścianie dziurkę, przecisnęła się przez nią i zauważyła, że ma skrzydła. Gąsienica przeobraziła się w pięknego motyla. Teraz, kiedy zobaczysz jakąś gąsienicę, będziesz wiedzieć, że za jakiś czas, kiedy już gąsienica się nasyci, naje, wówczas zbuduje sobie kokon i po pewnym okresie czasu przekształci się w jakiś rodzaj motyla. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Jeżeli podobał Ci się ten film, proszę, daj nam dużego lajka i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia, pa pa!